Która postać z Sonika jest najszybsza? Przeprowadzimy wyścig ze wszystkimi postaciami z Sonika, żeby zobaczyć, kto jest najszybszy. Będą Sonic, Tails, Knuckles, Amy, Shadow, Eggman, Silver, Vector, Espio i wielu innych, a także tajne postacie. Kto będzie najszybszy? Zaczynajmy!
Witam na kanale Leon Picarón. Zostaw lajka, komentarz i subskrypcję. Śledź mnie w moich mediach społecznościowych. Linki są w opisie i włącz dzwoneczek, klikając jeden przycisk. Przygotuj się na przedstawienie. Jeśli podobała Ci się ta piosenka, zostań i obejrzyj film.
No dobrze, ekipo. Witam na ostatecznym wyścigu, ponieważ dziś zmierzymy się ze wszystkimi postaciami z Sonika, bez wyjątku. Tak, przyjaciele, nie zabraknie ani jednej postaci z Sonika, która zmierzy się w wielkim wyścigu, a do tego oczywiście pojawią się też tajne postacie. Będą miały trzydzieści sekund, by pokonać cały ten tor, a ten, kto go ukończy lub zajdzie najdalej, wygra. Przygotujcie się, bo zaczyna się ta zabawa z Sonikiem, głównym bohaterem, szefem i liderem. Rusza nasz kochany Sonic, mistrz i król. trzy, dwa, jeden i rusza na pełnych obrotach. Dawaj, Sonic, pokaż, na co cię stać z tą niesamowitą prędkością. Naprawdę jest szybki, ale to nie jest najważniejsze. Najlepsze u Sonika jest turbo. Właśnie widzimy, jak wykorzystuje pełną prędkość. O tak, świetnie. Co za lądowanie i co za skok. Przeskakuje nad niebieską rurą, chociaż powinien przejechać przez środek. Jest tak szybki, że łamie nawet zasady i uwaga, bo dociera do fioletowej rury. Co za szaleństwo. Sonic daje z siebie wszystko, biegnie z maksymalną prędkością, próbując ustanowić najlepszy wynik ze wszystkich. Bardzo się spieszy z nowym turbo, bo jego czas skończy się za trzy, dwa, jeden. Koniec czasu dla Sonika. Oto mamy naszego kochanego Sonika. Jak żeby inaczej? Jest pierwszy, chociaż jeszcze nikt inny nie startował. To prowadzi nas prosto do jego najlepszego przyjaciela, jego kumpla od wyścigów, Tailsa. Oto nasz futrzak. Za trzy, dwa, jeden i rusza pełną parą. To Tails, towarzysz Sonika. Biegnie szybko i robi co może, ale nie dorównuje prędkością Sonicowi, co jest zrozumiałe. Trudno go prześcignąć. Mimo to daje z siebie wszystko i biegnie najszybciej jak potrafi. Uwaga, bo włącza turbo. Tails też ma turbo i wie, jak go używać. Oto jest, ląduje z wielkim rozmachem i świetnie skacze. Dalej Tails, przyjacielu, użyj znowu turbo. Ma trochę problemów, bo ta rura ma problemy z grawitacją. Dalej Tails, biegnij, spróbuj wyjść z niebieskiego poziomu. Próbujesz, ale tego nie widzisz. Tails, przyspiesz, bo twój czas kończy się za trzy, dwa, jeden.
Koniec, mamy Tailsa, naszego kochanego ogonka, na drugim miejscu. Było już dwóch uczestników, ale uwaga, teraz przechodzimy do niesamowitego Knucklesa. Zobaczmy, co potrafi. Do przodu, Knuckles! Pokaż wszystkim swoją prędkość za trzy, dwa, jeden. Rusza z pełną mocą. Dalej, dalej. To przypomina finałową scenę z Sonika trzy, gdy Team Sonic urządza wyścig, bo wszyscy wydają się biec równie szybko. Knucklesowi idzie ciężko, ale uwaga, już wrzuca turbo. Dawaj, Knuckles, właśnie tak. Daj z siebie wszystko. Co za szaleństwo. Knuckles dalej ciśnie, dobry skok i zobaczmy, jak mu pójdzie w rurze. Wygląda na to, że radzi sobie lepiej niż Tails. Przechodzi przez to jak należy i uwaga, zostawia Tailsa w tyle. Wrzucamy turbo, świetnie. Knuckles teraz spróbuje wyprzedzić Sonika, co jest niesamowite, więc dawaj, Knuckles. Spróbuj i pospiesz się, bo twój czas kończy się za trzy, dwa, jeden, koniec. Nieźle mu poszło, nie ma co. Na drugim miejscu był Sonic, a teraz uwaga, bo idzie największa fanka Sonika, nasza ukochana Amy Rose. Zobaczmy, co potrafi zrobić. Amy, pokaż nam swoją moc za trzy, dwa, jeden i rusza pełną parą. Amy Rose, świetnie, od razu włącza turbo. Ta dziewczyna jest bardzo szybka, widać, że chce być razem z Soniciem. Wow, niesamowity skok i kolejny. Na Boga, ta dziewczyna jest nie do zatrzymania. Oto jest, wchodzi do niebieskiej rury i znowu wciska turbo ile tylko może. Dalej, Amy, dawaj, myślę, że możesz wyprzedzić Tailsa, dasz radę. Tak jest. Wow, robi to niesamowitym skokiem i już zbliża się do końca niebieskiej rury. Musi się pospieszyć, by wyprzedzić Knucklesa. Czas Amy kończy się za trzy, dwa, jeden. Koniec. Mamy Amy na drugim miejscu, bardzo, ale bardzo blisko Sonika. To prowadzi nas do wspaniałego i niesamowitego Shadowa. Uważajcie, bo jest bardzo szybki. Pokażę wszystkim moc Chaos Shadowa za trzy, dwa, jeden. Czas na naszego kochanego Shadowa, który daje z siebie wszystko. No dobrze, dobrze. Pędzi szybko. Uważajcie, bo włącza turbo, które jest naprawdę bardzo szybkie. Chyba nigdy nie widziałem tak szybkiego turbo. O mój Boże! Wpada w niebieską rurę i używa Chaos Control, przez co jest praktycznie nie do zatrzymania. O ludzie, o ludzie. Myślę, że Shadow dzięki swojej mocy, nawet zatrzymując czas, może pokonać Sonika. Ale jest tylko jeden sposób, by to sprawdzić. Biegnie na pełnych obrotach. Shadow wyprzedza Amy, Knucklesa i Tailsa. Czy pokona Sonika? Niech się pośpieszy, bo czas Shadowa skończy się za trzy, dwa, jeden. Pokonał czas Sonika, więc Shadow bez wątpienia zajmuje pierwsze miejsce.
Użył swojej mocy. Niesamowity wyścig, prawda, przyjaciele? Ale to dopiero początek i myślę, że już czas ujawnić tajemniczych bohaterów. Masz tylko dwadzieścia sekund, by zostawić lajka, zasubskrybować kanał i włączyć dzwoneczek, aby odblokować tajemniczych bohaterów. Dodatkowo, jeśli napiszesz w komentarzach, która postać z Sonika jest twoją ulubioną i kto wygra ten wyścig, będziesz tak szybki jak on. Więc wybierz dobrze, bo czas nam się kończy. No dobrze, przyjaciele, myślę, że spisaliście się całkiem nieźle, dlatego moim zadaniem jest nagrodzić was odblokowaniem pierwszej sekretnej postaci, którą jest nie kto inny jak najstraszniejsza creepypasta w historii, Sonic E X E. Druga sekretna postać pojawi się na końcu filmu, więc nie odchodźcie, bo teraz przyszła kolej na największego wroga niesamowitego Sonika, doktora Eggmana. Gotowe, profesorze Eggman. O co chodzi? Co on ma? Ma nawet poduszkowiec. trzy, dwa, jeden. Czas na doktora Eggmana, który rusza, dodaje gazu i pędzi całkiem szybko. O Boże, o mój Boże! Nawet strzela, nic go nie obchodzi, o ludzie, ależ prędkość. Wydaje się praktycznie nie do zatrzymania. Wpada prosto do niebieskiej rury i wygląda na to, że chce zostawić wszystkich przyjaciół Sonika w tyle. Mimo że musi zwolnić, by wejść, już wyprzedza Tailsa. Uwaga, bo daje z siebie wszystko, na górze, na dole, wchodzi od góry i nie, nie uderza, ale szybko wraca na górę, spieszy się jak tylko może. Wyprzedza Knucklesa, prawie mija Amy, ale jego czas mija za trzy, dwa, jeden, koniec. Mamy tu więc niespodziankę. Doktor Eggman blisko Sonika, zajmuje trzecie miejsce. To prowadzi nas do jego największego dzieła, Metal Sonika, metalowej kopii Sonika. Metal Sonic aktywuje swoje urządzenie i wszystko zaczyna się za trzy, dwa, jeden. Uwaga! Zaczyna latać, a prawda jest taka, że jest naprawdę szybki. Uważajcie na Metal Sonika, bo to kopia Sonika. Co to oznacza? To znaczy, że będzie bardzo, ale to bardzo szybki i na razie to udowadnia, osiągając zawrotną prędkość. Wow, to niesamowite. Przesadza, za bardzo przyspieszył. To na pewno nie jest łatwe do opanowania, ale on to kontroluje. O matko. Ten robot został zaprojektowany, by być niepokonany. Co za szaleństwo, zostawia wszystkich absolutnie w tyle. Wyprzedza Eggmana, Sonika i może wyprzedzi też Shadowa. Ludzie, on wciąż idzie naprzód, daje z siebie wszystko, ale jego skończy się za trzy, dwa, jeden, koniec. Przyjaciele, powiedzcie, że też jesteście w szoku. Metal Sonic na pierwszym miejscu. Z ogromną przewagą, co za niesamowite turbo. Uwaga, ktoś nadchodzi. To Silver, jeż z przyszłości. Tak, Silver jest obecny. Użyje swoich mocy psychicznych za trzy, dwa, jeden i rusza do przodu. Dawaj, Silver, co za niezwykłe moce psychiczne. To naprawdę najszybciej jak możesz? No dalej, ogarnij się. Użyj swojej mocy i pokaż więcej, bo tak nawet Tailsa nie dogonisz. O tak, uwolnił swoją moc psychiczną na maksa i teraz jest znacznie szybszy. No dalej, Silver, musisz wyprzedzić Tailsa, mimo że straciłeś dużo czasu. O Boże, nadal używa swoich mocy psychicznych ile tylko może. Teraz idzie na całość. No dalej, Silver, wyprzedź Tailsa, dajesz z siebie wszystko. Wygląda na to, że będzie w stanie wyprzedzić też Knucklesa, może Amy, ale nie wiem, czy dogoni doktora Eggmana. Jego czas kończy się za trzy, dwa, jeden, koniec czasu Silvera. Więc Silver poradził sobie naprawdę dobrze, ale wystarczyło mu to tylko na piątą pozycję. Mamy sporo rywalizacji, a teraz przyszła kolej na jedną z moich ulubionych, ognistą kotkę Blaze. Zapytacie zapewne, Leon Picaron, dlaczego to jedna z twoich ulubionych? No więc przyjaciele, zobaczmy za trzy, dwa, jeden, czas dla Blaze. O mój Boże, używa płomieni, by lecieć szybciej i właśnie osiąga nową prędkość. Wiecie, ogień to coś, co lubię najbardziej na świecie. To moja ulubiona supermoc, a bohaterowie ognia z gier wideo bardzo mi się podobają. Moja drużyna Pokemonów to same ogniste Pokemony. Widzicie, jaki ze mnie piroman. W porządku, kontynuujmy wyścig, bo Blaze daje z siebie wszystko, używając ognistych mocy. Pamiętajmy, że ona też pochodzi z przyszłości i to daje jej dużą przewagę, która pozwala jej wyprzedzić Sonika. Uwaga, daje z siebie wszystko dzięki ogniowi. Chociaż jej czas zaraz się skończy za trzy, dwa, jeden, koniec. To była Blaze, ognista kotka. O Boże, zajmuje drugie miejsce. Co za szaleństwo. A teraz przechodzimy do kolejnego z ulubionych robotów tej serii, Omegi, który jest częścią drużyny Shadowa. Oto on aktywuje urządzenia i przygotowuje się do lotu za trzy, dwa, jeden. Omega rusza pełną parą, rozkłada skrzydła i zaczyna lecieć. Prawdę mówiąc, porusza się całkiem szybko. Widać turbo i troskę włożoną w stworzenie tego robota, ale widać też, że nie ma tyle czucia co Metal Sonic. Nie jest aż tak szybki. Widzimy, jak schodzi, ląduje i znowu startuje, by wejść na niebieski poziom. Dalej Omega. Pokaż, że jesteś robotem od stóp do głów, prawdziwym i gotowym na wszystko. Tak, dobrze. Wyprzedza Tailsa, co nie było trudne, i próbuje wyprzedzić Knucklesa, lecz jego czas kończy się za trzy, dwa, jeden. Koniec czasu dla Omegi. Omega jest dość daleko od podium, ale próbował i to naprawdę super. Teraz kolej na drugą członkinię Team Dark, nietoperzycę złodziejkę Róż. Jest gotowa, by dać z siebie wszystko za trzy, dwa, jeden. Czas dla Róż, która wylatuje najszybciej jak potrafi. Dawaj Róż, próbuj dalej.
Oj, ale to nietoperzyca, która nie lata zbyt szybko. Musisz próbować machać skrzydłami i takie tam. Tak to działa. Nie rozumiesz? Dawaj Róż, machaj skrzydłami i uważaj. To jej pomogło, bo nabiera dużej prędkości. Dalej Róż, no dalej. Biedny Tails zostanie sam. Tails, naprawdę mi cię żal. Jesteś jednym z najwolniejszych, chociaż wygląda na to, że Róż skończyło się już ten turbo i teraz dalej leci, omijając most. Wyprzedza Knucklesa, Omegę i Amy pod względem prędkości, jej jego czas dobiega końca za trzy, dwa, jeden, koniec. To była Róż, nietoperzyca złodziejka, daleko od podium, ale poradziła sobie bardzo dobrze. Gratulacje, Róż. To prowadzi nas bezpośrednio do lidera Team Chaotix. To Espio, sprytny kameleon ninja. Espio, pokaż wszystkim, na co cię stać dzięki swoim mocom. Ninja za trzy, dwa, jeden i uwaga, zaczyna biec jak prawdziwy ninja. To szaleństwo, niezwykła prędkość Espio, ninja, oczywiście też świetnie skacze i dalej to robi. Uwaga, bo wszedł do rury, nie wiem jak, i dalej biegnie szybko. Dalej, Espio, dobrze ci idzie, ale uważaj, tu łatwo się poślizgnąć. Niesamowita jest ta siła ninja, prawda, przyjaciele? Tutaj ma problemy z wejściem. Spada, ale skacze i już jest na górze. Uwaga, wyprzedza Sonika, chce wyprzedzić Shadowa, ale jego czas się kończy. Uwaga, Espio za trzy, dwa, jeden i co do licha? Nie tylko wyprzedził Shadowa, ale także Blaze i zajmuje drugie miejsce. Co za geniusz! Uwaga, uwaga, teraz kolej na Wektora, krokodyla. Uwaga, bo uwalnia swoją moc za trzy, dwa, jeden i rusza z pełną mocą. Oto Wektor, który jest dużo szybszy niż się spodziewałem. Zaczyna biec z taką prędkością i taką siłą, że może zostawić wielu w tyle. Oto on. Niesamowity skok, który wykonał. I uwaga, perfekcyjne lądowanie, kontynuuje swoją podróż. Dalej wchodzi na niebieski poziom i, o matko, kolejny, który zostawi Tailsa w tyle. Biedaczek, same rozczarowania, no cóż. Wyprzedza Tailsa, pędzi dalej i uwaga, wykonuje gigantyczny skok, przeskakując kilku naraz. Wektor biegnie dalej, ale jego czas kończy się za trzy, dwa, jeden, koniec. To był Wektor. Krokodyl zostaje daleko od podium, ale zaliczył dobry wyścig. A teraz kolej na Cream. To króliczka, która jest urocza. Uwaga, przed nami pierwsza, która może być za Tailsem. Za trzy, dwa, jeden. Wychodzi Cream, porusza się dość wolno. Tails, przyjacielu, chyba już nie jesteś ostatni. Oto Cream, która zaraz wrzuci swoje turbo, próbuje, ale prawdę mówiąc, jej turbo nie wychodzi zbyt dobrze. To dość żałosne. Dalej, Cream, próbuj dalej.
Jesteś mistrzynią, wszyscy w ciebie wierzymy. Nikt w nią nie wierzy. Dalej, dalej. Dobry skok, Cream. Uważaj. Znowu skacze i wygląda, jakby miała spaść, lecz porusza uszkami, by utrzymać się w powietrzu. Bardzo dobrze, Cream. Jesteś bardzo słodka i urocza. Świetnie ci idzie. Tak, ale niestety twój czas się kończy. Cream, za trzy, dwa, jeden, koniec. W końcu Tails świętuje. Jest ktoś wolniejszy od niego. To Cream. Gratulacje za bycie ostatnią, ale uważaj, to jeszcze nie koniec. Teraz kolejny członek drużyny Amy, Big Kot, który jak widzicie jest bardzo gruby. Zobaczmy, czy jest jeszcze wolniejszy, nawet od Cream. Za trzy, dwa, jeden. Tusza Big Kot. O mój Boże, nie mogę w to uwierzyć. Jesteś wolny, kolego. To według ciebie szybkie bieganie? Należysz do uniwersum Sonika, który biega trzysta kilometrów na godzinę, kiedy chce. Big, jesteś naprawdę wolny. Dzięki temu Cream nie będzie ostatnia, a Tails już jest zadowolony, bo nie jest przedostatni. W każdym razie, Big, z szacunku obejrzymy dalej twój wyścig, chociaż szczerze mówiąc jest dość nudny. Proszę, realizatorzy, jeśli możecie przyspieszyć stoper, by było znośniej. Czas Biga kończy się za trzy, dwa, jeden, koniec. Ach, Big, próbowałeś? Ale pachnie to niestety ostatnim miejscem jak nic. Przechodzimy do ostatniej postaci, czyli Wave, niesamowitej pilotki poduszkowców. Uważajcie, bo może być bardzo szybka. Oto poduszkowiec Wave. Za trzy, dwa, jeden. Czas dla Wave. Uważajcie, bo ona nie bawi się w konwenanse. Zaczyna lecieć bardzo szybko, uruchamia turbo na pełnej mocy w swoim poduszkowcu. To postać z gry Sonic Riders i oczywiście przewyższa prędkość biegnącego Sonika, bo poduszkowiec daje jej ogromne przyspieszenie. O rany, Wave, ależ dobrze jej to wychodzi. Unika pułapek i leci naprawdę szybko, prowadzi o wiele lepiej niż Eggman. Widać, że to profesjonalistka. Jedzie dalej, wyprzedziła Sonika, unika przeszkód i wyprzedza Shadowa. Nie wraca szybko na górę, ale się pogubiła, musi się pospieszyć. Jej czas kończy się za trzy, dwa, jeden i koniec. Mimo wszystko to było niesamowite, bo dzięki swojej prędkości zajęła drugie miejsce. Gratulacje, Wave. Przyjaciele, to ten moment. Rywalizują tajne postacie. Pierwsze miejsce dla Sonika Exe, niebieskiego demona. Gotowy, Sonic Exe? Tor jest twój za trzy, dwa, jeden. Rusza z pełną mocą. O matko, co to za prędkość? Bardzo szybko wyprzedził Biga. Co to za turbo? Sonic Exe ląduje prosto na niebieskiej rurze i przyspiesza.
O matko, ależ on przyspiesza, przyjaciele. Jest za szybki. Zostawia w tyle Tailsa, zaczyna wyprzedzać wszystkich. Knucklesa, Silvera, Eggmana, wszystkich. Po drodze rozwala Vectora, oczywiście wyprzedza Sonika. O Boże, wślizguje się, wyprzedza Shadowa, także Blaze i spieszy się, bo jego czas się kończy. Sonic Exe za trzy, dwa, jeden. Koniec czasu. Oczywiście Sonic Exe zajmuje pierwsze miejsce. Ale bestia... Ale przyjaciele, nie udawajmy głupich. Tylko jedna postać może odebrać miejsce Sonicowi Exe. Zostawcie ostatniego lajka i subskrypcję, by odblokować tajną postać. Finał. Co to? O tak, Super Sonic, legendarny złoty. Naprzód Super Sonic. Za trzy, dwa, jeden, start. O matko, wyciąga rękę do przodu jak Superman i zaczyna lecieć naprawdę szybko. Przyjaciele, ależ prędkość, z jaką leci Super Sonic. Wygląda na to, że z czasem przyspiesza. O matko, nigdy czegoś takiego nie widziałem. Jest za szybki, zostawia absolutnie wszystko w tyle i dalej przyspiesza. Co to jest? O matko, wyprzedza wszystkich. Jest za szybki, ciągle pędzie do przodu. Zostawia w tyle Shadowa, Blaze, Wave. Teraz zostawi też Espio, Metal Sonika i poradzi sobie z Soniciem Exe. Tak, wyprzedza go i daje z siebie wszystko, bo jego czas kończy się za trzy, dwa, jeden. Koniec. Super Sonic kończy tor i jest najszybszą postacią ze wszystkich. Koniec, to moi przyjaciele, jest ostateczne podium. Na trzecim miejscu Metal Sonic, robotyczna kopia Sonika, na drugim miejscu Sonic Exe, ulubiona creepypasta wszystkich, a zwycięzcą jest najszybszy w historii Sonic. Jak to możliwe, że najbardziej ikoniczną transformacją nie jest Super Sonic? Więc już wszystko wiecie, przyjaciele. Jeśli podobał wam się film, zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, włączcie dzwoneczek i napiszcie mi, z jakimi innymi postaciami, franczyzami i innymi produkcjami moglibyśmy to zrobić. To był naprawdę świetny film. Tito Leon żegna się i widzimy się, przyjaciele, następnym razem. Do zobaczenia.